Hej, cześć, siemano ludziska, z tej strony Arthas i zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Twierdzę. Witam was w przedostatnim już, w przedostatniej misji, bo w odcinku nie wiadomo, czy to będzie przedostatni, bo raczej chyba tą misję teraz, misję 20, Lament i zgrzytanie zębów, podzielę na dwa odcinki, chyba.
Czas panowania wilka zdawał się zbliżać ku końcowi. Coraz więcej hrabstw zrzucało jego jarzmo i przechodziło pod twoje panowanie.
To prawda, że Duke Beauregard wprowadził twojego ojca w pułapkę, ale to ja przebiłem mu żołądek mieczem. <laughs> Jeśli nadal marzy ci się zemsta, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Choć nie miałeś żadnych rozkazów od Ser Długoręki, paliła cię żądza zemsty za śmierć ojca i nakazałeś swoim wojskom podążać naprzód. Na granicy kolejnego hrabstwa dogonił cię posłaniec od Ser Długoręki.
Cóż ty sobie myślisz? Przecież przykazałem ci postępować ostrożnie. Na otwartym polu nie masz żadnych szans w walce z wilkiem. Schroń się w jego opuszczonym zamku i powstrzymaj tam jego siły, dopóki nie dotrę do ciebie z posiłkami. Wysłałem tam już nasze oddziały, aby zbadały teren i zaczęły umacniać zamek.
Wzmocnij swoje oddziały i sam zamek, a potem broń się na tej pozycji aż do przybycia Ser Długoręki z posiłkami. Przyjdzie ci odeprzeć ataki całej armii wilka, a będzie to największe oblężenie, jakie dotąd widziałeś. Wysyłaj do boju rycerzy, gdyż mogą robić szybkie, krótkie wypady z zamku.
Tak, będzie to największe oblężenie, jakie do tej pory widzieliśmy w całej naszej serii Zagrajmy w Twierdzę. To jest naprawdę trudna misja, bo wilk rzuca dosłownie główne swoje siły na naszą twierdzę, no znaczy jego byłą twierdzę i ją my teraz przejęliśmy i odbudowujemy ten zamek, jak tu było napisane. No i niestety wilk tutaj, jeżeli wilk tutaj nas przejmie ten zamek, to wszystkie nadzieje na odbicie ostatniego hrabstwa wilka zostaną puszczone w niwecz, bo to dysponujemy teraz głównymi siłami, jakie mamy.
do dyspozycji. I trzeci front, bo zostaliśmy podzieleni na trzy fronty. Front Ser Długoręki, front Króla i my tutaj nasz front, który odpiera ataki wilka i jesteśmy doskonałą zasłoną dla właśnie Ser Długoręki i Króla. A więc musimy utrzymać się, by ostatecznie pokonać wilka. A więc najpierw strategia. Do tej misji są niezbędne ogromne zapasy kamienia, które pozwolą naprawić wielkie szkody wyrządzone przez wroga. Ilość żywności jest ograniczona, więc wybuduj jak najwięcej farm na dostępnym ci płaskim fragmencie terenu. Porady. Używaj drużyn rycerzy do przeprowadzania wycieczek z zamku w celu zniszczenia wrogich maszyn oblężniczych. Tak, nowa jednostka i ostatnia z dostępnych budowli. Jest to stajnia. No i rycerze. Ostatnia jednostka możliwa do odblokowania w grze. Chociaż jeszcze taran jest, ale to taran chyba się albo do budowli zalicza, albo do jednostek. Nie, chyba do jednostek, ale dobra. No to kolejna jednostka, rycerze. Są bardzo dobrzy w władaniu mieczem. Szybko się poruszają, to jest to najszybsza jednostka, bo mają konie. Do dyspozycji mają oczywiście miecze i bardzo dobre zbroje płutowe, ale jest potrzebna do ich rekrutacji stajnia, bo tam oczywiście w stajni są, jakby to powiedzieć, produkowane konie, no nie, to trochę dziwnie brzmi, może hodowane konie, o, może tak będzie lepiej. Hodowane konie, no i oczywiście konie służą do boju, by nasz rycerz mógł szybko się przetransportować w dane miejsce. Ale niestety nie mogą wchodzić do zamku i na mury, więc to jest raczej jednostka obronna przeciw takim jednostkom jak tarany, wieże oblężnicze, albo do po prostu osłabiania jednostek, albo odkrywania tej rzeki ognia. To też wam pokażę, ale to w następnym odcinku, bo będziemy też dysponować taką jednostką. I to jest naprawdę dobra jednostka do szybkich wypadów, tak jak już mówiłem. No i mamy nasz zamek. Jest to taki skromny zamek. Oczywiście armie będą przychodzić stąd. Tutaj będzie naprawdę potężne pole bitwy. Tutaj będziemy musieli się utrzymać. No nawet zamek jest, wam powiem, mocny, bo wilk jest tak na tyle durny, że...
Jakieś polecenia?
Jejku.
Czekamy na rozkazy.
Wilk jest na tyle durny, że atakuje frontalnie. Zamiast zaatakować na przykład, przetransportować te całe wojska tutaj i zaatakować to tu i później się przebić tu, to by było lepiej. A tutaj bramy raczej nie mogę postawić, bo jest tutaj nierówno.
Tak, sir. Już się
No właśnie, jest tutaj strasznie nierówno. Musiałbym to zburzyć i postawić tu bramę i wtedy to obtoczyć, ale nie będę tego robił, bo tutaj gram bez bramy. Po prostu umacniam jak najwięcej tu mamy.
Jak możemy pomóc?
Tu. Dobra, ich na razie zostawimy. Już?
Wiadomość od wilka. Moi ludzie już nadchodzą. Wkrótce raz na zawsze przestaniesz sprawiać mi kłopoty.
Trochę szybko, nieprawdaż?
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jejku, potrzebuję... Szybciej z tymi rekrutami, potrzebuję tych konnych. 3.
Czekamy na rozkaz.
Dobra.
Potrzeba nam broni, ser.
O czym myślisz?
Jazda mi tu. Wy jesteście grupa numer 1.
Co zamierzasz uczynić?
Jesteście 4 muszkieterów.
Uwaga!
Tutaj. Kusze naprawdę bardzo przydatna jednostka w tej grze.
Szybki marsz!
Potrzeba nam nowych
Uwaga!
Wszystkie jednostki są naprawdę przydatne.
rekrutów, ser.
Mamy oczywiście ogromne zapasy mieczy. Żywność jest też ograniczona, jak było napisane w
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają. Pustoszeje.
tych poradach. Więc ja miałem koszary, znaczy te.
Wojska wilka atakują. Trzeba coś zbudować?
Nawet nie wiedziałem.
Co mamy zbudować? Boże, ale to naczynie parzy.
Tylko się nie opasz.
Przygotowaliśmy narzędzia. Od tego naczynia zrobią mi się pęcherze. Daj nam zadanie.
No trudno.
Jak z tego naczynia okropnie się kopci. Wasza łaskawość?
Dobra. I tak, lecimy szybciutko. Jest to poziom trudny, więc ja szybko sobie tutaj zmniejszę poziom, bo trzeba tu naprawdę szybciutko myśleć.
Potrzeba nam broni,
Uwaga!
I tak, 2,
ser.
Czekamy na nasze miecze za twoją, nasze konie są.
cia, cia.
O czym myślisz? Ich w pień. Wyślemy.
No właśnie, niech coś takiego zrobię, niech się podzielą na grupki. Jak widzicie, potężna armia, naprawdę. Jazda dalej. Niszczyć.
Tak, za twoją szarża. Nasze miecze są skamienowane. Nasze konie wyciąć ich w pień.
No jazda!
O czym wyślemy ich do piekła. Co zamierzasz uczynić? Tak, sir. Czekamy na rozkaz. Nasze miecze są za twoje, nasze konie szarża.
I jak widzicie, już są wieże, znaczy wieże oblężnicze, te katapulty.
O czym myślisz?
I już atakują, widzicie. No trzeba tu naprawdę szybciutko myśleć.
Uczynić? Na rozkaz!
Więc ja tu robię jak najszybciej.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak, sir.
Jedyneczka.
Czekamy na rozkaz.
Szybciutko.
Wyciąć ich w pień.
Ojejku, jeszcze trebusz. No właśnie, to jest trebusz.
Nasze miecze są.
To chyba się zalicza do jednostek, właśnie nie wiem.
Nasze konie są.
Dobra. Oczywiście walimy te konie, niech tu zginą, bo one tylko do tego się nadają. <laughs> Niszczyć!
O czym myślisz?
No właśnie.
Tak, sir. Wyślemy ich.
Dobra, tutaj nie będziemy zbierać kamienia. Najgorsze właśnie jest, to są te doły, tunele kopalniane, tak to można nazwać, nie wiem jak to się nazywa.
Czekamy za twoją szarża.
Tunele kopaczy, no tak to nazwę, już niech będzie.
Pozdrawiamy cię!
Łucznicy.
Tak?
Brońcie się na drugim terenie.
Łucznicy w gotowości.
Jesteśmy gotowi! Nasze miecze są wyślemy za twoją chwałę.
Szybko tu.
Szarża! Wyciąć ich w pień.
No niszczyć to!
Nasycamy twoją szarża. Wyciąć ich w pień. Ser? Naprzód.
Trzeba coś zbudować?
Oczywiście
Ostrożnie z tym!
musimy też, nie możemy zapomnieć też o zapasach żywności, które są bardzo potrzebne.
Na ramię broń.
Niszcz mi to.
Zrobimy co w naszej mocy. Co mamy zbudować? Boże, ale to naczynie parzy.
No weź się. Dobra. Wylać olej.
Wylać olej.
Spalcie się w piecu. Bo tylko na to zasługujecie. Gdzie są... No właśnie, tu są wojownicy, tak na takie grupki się podzieliły. Po... Raz, już wam mówię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu. Po siedmiu... W siedmiu grupkach się tak... Znaczy po siedmiu w dwóch grupkach. I troszeczkę lipa.
Przygotowaliśmy narzędzie.
O! Jejku, taran.
Gotowi do boju, sir.
Te doły. Niedobrze. Wyłom, wyłom. Bronimy wyłomu.
Mój panie!
Nie obronię.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Daj nam od tego naczynia zrobią się okropnie się kopci.
Z tego naczynia. Czemu ty żeś to wylał? Ja nie chciałem, żebyś to wylewał.
Jak możemy pomóc? Przysmażyć ich, przysmażyć!
Pięknie.
Czekamy na rozkazy, sir.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam
Jakie
Uwaga!
broni, ser.
kur... Serio? Zbieram podatki, zbieram.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Czekamy na rozkaz. Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
O fuck.
Na pozycjach.
Wycofać się.
Ruszać się! Uwaga!
Dobra.
Szybki marsz! Żyję, aby ci służyć.
Skąd wy się trzej tu znaleźliście?
Co rozkaz? Naprzód! Wojownicy do ataku!
Mój łuk będzie.
Aj, nie przypatrzałem się.
Panie, nie możemy tam dojść.
Mój błąd.
Mój panie, nie.
Dobra, za późno już. Stój! Nie wystrzeli. Wystrzeli? O nie. Dobra, nie wystrzelił.
Jakieś polecenia?
Na szczęście.
Wyruszamy. Trzeba coś zbudować. Ostrożnie z tym.
Wylać to.
Niech się pieką.
Pięknie, tak o to chodziło. Dobra, to niestety padnie. Trudno się mówi.
Czekamy na rozkazy.
Wypuścić psy.
To będzie ciężko.
Potrzeba nam broni, ser.
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Zniszczcie mi to, no przecież...
Tak?
Przeładować broń. Na rozkaz. Czekać, aż podejdą bliżej.
Co mamy z Boże, ale to naczynie tak. Od tego naczynia zrobią mi się pęcherze. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Jejku, no
Strzały gotowe.
Moje własne psy mnie biją.
Jakieś karbować strzały.
Jejku, no i wybiły mi tutaj łuczników, te psy jedne.
Czekamy na rozkaz. Tak?
Zamiast ich atakować, to te psy mnie tutaj...
Przygotowaliśmy narzędzia. Daj nam zadanie. Jak możemy to stanowisko tego naczynia okropnie się kopci. Spróbujcie tego.
No i nie zdążył wylać nawet, ja!
Łucznicy w gotowości.
Niedługo kolejny atak.
Wasza łaskawość?
Ale dobra, przetrwaliśmy ten atak raczej. No troszeczkę straciliśmy. Ale... No, powinniśmy to wszystko nadrobić.
Potrzeba nam broni, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów. Trzeba coś zbudować?
Dobra, przyspieszmy. Jejku!
Co mamy zbudować?
Idiota!
Pozdrawiamy cię. Naprzód. Ruszać się. Jesteśmy gotowi.
Potrzeba nam nowych Odparliśmy ataki wroga.
Jest! Super.
Wiadomość od wilka.
Czyżbym cię trochę nie docenił?
Masz trudno. Trudno się mówi, nie doceniłeś, to masz pecha, nie? Trzeba było pomyśleć, zanim się zadrze ze mną. Ho, ho, ho.
Mój łuk będzie.
Dobra, szybciutko teraz wszystko odbudowujemy.
Przygotowaliśmy narzędzia.
Bo zaraz kolejny atak. Naprawdę szybkie te ataki. To są trzy ataki z tego co pamiętam. I każdy silniejszy. Więc pierwszy atak dużo strat, drugi atak jeszcze więcej strat, trzeci atak bronimy się w ostatniej linii obrony zapewne. Bo nie wiem, czy jakikolwiek tutaj Zagrajmer grał na poziomie trudnym. Jeżeli tak, to wielki szacun, bo to nerwów tyle teraz, żem stracił tutaj. No, czy ja mogę psy zbudować? Nie mogę psy zbudować. Trudno. Ale nie, nie będę budował tych psów, się wkurzyłem na nich. Trzeba kupić kamień.
Dobra, to grunt. Jejku, ja tu mogłem postawić. Dobra.
Potrzeba kamienia.
No to.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
To ja złota nie mam. Jejku. Co by tu można było sprzedać? Zobaczmy w broniach. To mi nie będzie potrzebne.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
To mi będzie potrzebne akurat. A, jejku, tutaj mąki mam dużo. Aha, tak nie zrobię. Nie mogę oczywiście mąki sprzedać, no super. Tego nie sprzedam, to sprzedam.
Daj nam zadanie. Jak możemy pomóc?
Zmniejszę czas. Oczywiście rekrutów rekrutujemy cały czas.
Uwaga!
Jesteśmy gotowi! Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czekamy na rozkaz.
Do 20. Dobra, to już tego nie będę nawet odbudowywał, bo nie ma sensu. Dobra, tutaj jeszcze dwa domki. Coś z tej żywności jest strasznie mało. Mąki ja mam dużo, to może to sobie zlikwiduję i dam sobie farmę bydła.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tu jest jeszcze? Nie. Dobra, trudno się mówi. Ale widzicie, no nawet tych wojsk mamy troszeczkę dużo.
Jesteśmy gotowi!
Jestem z tego zadowolony.
Już tam zmierzamy.
Mangonele.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Niedobrze, niedobrze tych rekrutów. Dobra.
Mój panie!
45. 2.
Wasza łaskawość?
Złota mamy strasznie mało. Ale nie przejmujcie się tym. Ja się tym powinienem przejmować. <laughs> Ja, nie, nie, nie.
Wiadomość od wilka.
Byłeś powodem wielu moich zgryzot. Teraz w końcu odpłacę ci tym samym.
Żebym ja ci nie odpłacił zaraz. 20.
Wasza łaskawość?
Lecę ćwu, cia, cia.
Zajmuje stanowisko na machinie obleżniczej.
Tu jeszcze by można jakąś machinę oblężniczą, ale chyba raczej dam to. Albo... Tak, to pójdą te dwie balisty.
Wasza łaskawość?
Czekamy na rozkazy, sir. Szybki marsz!
Ja tutaj nawet nie zakopałem tego, nie zdążę już. Nie wiem, tutaj może zrobię jakieś koksowniki. Tu proszę. Tu oczywiście też. Tu. Tu mam dziurę, <laughs> tak naprawdę. Nie, serio, nie, nie, ja nie wierzę w siebie.
Sir? Naprzód!
Na ramię broń!
Dobra, oczywiście koksowniki też stawiamy. Dlatego właśnie opłaca się też czasami robić łuczników, bo łucznicy mogą tylko korzystać z koksowników, no i mogą podpalać, prawda? Potrzebuję właśnie
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
muszkieterów naszych. Kolejny 8 mamy?
Żyję, aby ci służyć.
Wow! Dobra, przyda się, przyda się.
Naprzód, stępa.
Nie mówię, że nie. 41, grupa pierwsza. 45, co ja mówię? 40 jest.
Potrzeba nam broni, ser. Potrzeba nam nowych Wojska wilka atakują.
Mało jednostek strzelających.
Potrzeba drewna.
Jejku, drewno mi potrzeba. Macie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O czym myślisz?
Aha.
Wyślemy ich do piekła.
Powoli. 1, 1, 1,
Co zamierzasz za twoją szarża? Czekamy na rozkaz. Ciąć ich nasze miecze są wyślemy ich.
1, 1.
Nasze konie za twoją chwałę. O czym myślisz?
Kolejny. O, coś mało teraz. No bo mi się wydaje. A ty co, nie robisz?
Co zamierzasz uczynić?
Jazda. Wszyscy robią.
Wyciąć ich w pień. Tak, sir. Wyślemy ich do piekła.
Nie no, 20 mi dajcie. Coś mniejsze mi się wydają te armie, albo same jak to się nazywa?
Czekamy za twoją szarża. Nasze konie. O czym wyślemy ich do piekła. Co zamierzasz uczynić? Za twoją chwałę.
Oczywiście nie.
Do koni!
Tylko ich. Właśnie tylko ich, bo oni kopią i to jest bardzo lipa, że kopią. Nie lubię, jak mi kopią.
Tak, sir.
Tu jest.
Czekamy na rozkaz.
Co ja go nie mogę... Jakim cudem?
Nasze miecze są zdolne do walki. Szarża! Nasze konie są o czym myślisz?
Zabić mi ich.
Wyślemy ich. Tak, sir. Czekamy na rozkaz. Nasze miecze za twoją chwałę. Nasze konie są gotowe.
Zabijasz mi kopaczy.
O czym myślisz?
Najbardziej wkurzająca jednostka w całej grze. Znaczy, no wkurzający nie są, bo łatwo ich zabić.
Tak, sir. Naprzód, stępa.
Ale są naprawdę wnerwiający w wielkich grupach, na przykład jak tutaj, no tyle kopaczy to jest masakra.
Czekamy na rozkaz. Nasze miecze są zdolne do walki. Nasze konie są gotowe.
No niszczyć to, pajace!
O czym myślisz? Za twoją chwałę. Co zamierzasz uczynić? Szarża! Tak, sir. Wyciąć ich w pień.
Kolejne.
Czekamy na rozkaz. Wyślemy ich do piekła. Nasze miecze za twoją chwałę.
Nasze konie są oczy, szarża.
Tutaj teraz.
Pień.
Spokojnie, powinniśmy dać radę.
Co rozkaże?
Dobra, teraz ja się bardziej umocnię w tym kierunku.
Ruszamy natychmiast. Trzeba coś zbudować?
Czemu wy nie macie koksowników? Tak, ja to podzielę na dwa odcinki. To przetrwamy i kończymy już odcinek, bo to już 21 minut gramy. Tak szybko zleciało, naprawdę. <laughs>
Mój panie. Jakieś polecenia? Niech płoną.
Spalić mi to. O, właśnie, o to mi chodziło. Ile mamy ty? Jest ich trochę. Dobra.
Gotowi do boju, sir.
Ja ich chciałbym wycofać tutaj.
Ruszać się.
Wycofać mi się.
Na pozycjach.
Wy się tu nie utrzymacie, nie macie szans.
Uwaga! Szybki marsz.
Szybciej!
Na rozkaz. Naprzód.
A wy do służby.
Zgłaszam się do służby przy oleju. Co mamy zbudować? Przygotowaliśmy narzędzie.
Wylać olej.
Tylko patrz, jak będą się.
Gdzie tyś to wylał?
Daj nam zadanie. Wylać olej.
Wylać olej.
Czekamy na rozkaz.
Spłonąć.
Jak możemy pomóc? Przysmażyć, przysmażyć.
Sir. Na ramię broń. Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Czemu? Nie kusznik.
Tak?
Łucznik. No nie, no koksowników tu nie mają.
Uwaga!
Czemu nie macie koksowników?
Łucznicy w gotowości. Niech płoną.
Tu i tu.
Niech płoną.
Spalcie mi to!
Pozdrawiamy cię!
Niech płoną.
Tak! Spaliło się. No i teraz się palcie.
Wróg przerwał nasze mury.
Gdzie?
Wasza łaskawość? Niech się pieką.
Jesteśmy gotowi!
Dobra.
Wdeptać ich w ziemię.
Jest niebezpieczny.
Mój panie, czekamy na rozkaz.
Spróbuj!
Pozdrawiamy cię!
Bo jeszcze tędy mi się nie przebijali, naprawdę.
Wojownicy do ataku!
Ale raczej powinniśmy dać radę spokojnie.
Wdeptać ich w ziemię!
Dobra, wychodzimy naprzeciw.
Spróbujcie naszej stali!
No, zostały tylko kusznicy i to wszystko jest do pokonania.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
What the?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Stop.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Jesteśmy gotowi!
To zbyt łatwe.
Wojownicy do ataku! Mój panie!
Wdeptać ich w ziemię! Prawie nie mamy już żywności. Wróg został pokonany.
Koniec. A więc w następnym odcinku zakończymy tą misję i prawdopodobnie, jeżeli nam starczy czasu, rozpoczniemy sobie misję numer 21, czyli ostatnią misję w kampanii wojennej.
Wykażcie się męstwem!
A więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie.